Dax? Uff, co za koszmar!
Ucieknij ze mną, a nasza miłość rozrośnie się jak dzikie pnącze. Moja słodka karaluszko, spotkajmy się w świetle księżyca.
O, no proszę. Dax lunatykuje. <laughs> Pójdę za tobą, ty samolubny owadzie. A potem w najbardziej żenującej chwili obudzę cię i roześmieję ci się prosto w twarz. Jak następnym razem ośmielisz się krytykować mnie przed drakonem, przypomnę ci, jakim głupcem jesteś. Och, to po prostu genialny plan! <laughs>
Świetlików z piosenki najlepiej szukać w świetlikowym stawie.
Woda w stawie się gotuje?
Nie, to świetliki, Mia. Wykluwają się.
Robią to podczas pełni księżyca.
To magia! Tak jak w balladzie.
Au! Poczekaj, aż cię któryś ukąsi, to pogadamy o magii.
Patrzcie!
Dokąd lecą?
Dopiero co się wykluły. Pewnie szukają jedzenia.
Cóż, ballada każe lecieć za nimi.
Ballada nie wspomina przypadkiem, żebyśmy się podali na tacy? Każdy świetlik mógłby sobie podjeść.
Pola światła. Dokładnie tak jak w balladzie.
Spójrzcie! Świetliki roznoszą pyłek gwiezdnych kwiatów.
Ten pyłek drażni mój nos i... Ciu! Ciu!
Dlaczego tam, gdzie ja widzę magię, ty dostrzegasz tylko prozę życia?
Czucie czy wiara? Ciu! Co rozstrzyga o tym, co jest prawdziwe?
Zależy, co rozumieć przez prawdziwe.
Co?
Ech! Nocne pnącze!
I macie tę swoją magię. Pola światła są niebezpieczne.
Ech!